Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj piątek. Dzisiaj piątek, wyjeżdżamy do Francji tym wozem. Spakowany jest totalnie, wszystko mamy w nim, wszystko to, co potrzebujemy na wyjazd. Jeszcze chłopaków zawiozę do szkoły i do przedszkola i będziemy jechać gdzieś koło godziny, myślę, 15. Jeszcze w pracy jestem, więc i tak nie moglibyśmy wyjechać. Także skończymy pracę, ogarniemy ostatnie rzeczy, chłopaków odbierzemy ze szkoły, ale najpierw ich zawieziemy i ruszamy w drogę. Yes! Mimo tego, że się bardzo cieszymy, to ostrzegamy, że nie będzie łatwo, bo jest daleko. Jedziemy pierwszy raz tak daleko takim domkiem na kółkach. No i kamper już ma swoje czasy, swoje lata i pewnie swoje przeżył. Niesamowite to będzie, zobaczymy. Jesteśmy w drodze, ale nie jesteśmy w drodze do Francji. Chyba hamulce się spiekły.
Twoje klasy.
Słucham?
Twoje klasy.
No, jego klasa. Albo teraz przejeżdżamy koło szkoły Mateusza. No i jak zjeżdżałem spod domu, spod garażu, cofałem sobie, no bo chciałem z działki wyjechać, no to wtedy samochód dziwnie się zachował. Mianowicie stanął nagle, był luz cały czas, miałem bieg na wstecznym, ale samochód jakby szarpał. Na początku myślałem, że to skrzynia biegów, no bo tak szarpało akurat totalnie pode mną. No ale to podjechałem z tym kamperem do mechanika, no i mechanik powiedział, że tylne prawe koło się zapiekło, hamulec się zapiekł. Termin ma dopiero na poniedziałek, a dzisiaj mamy piątek, chcieliśmy wyjechać. Nie wiem, czy wyjedziemy. I teraz idziemy do drugiego mechanika, ale najpierw jeszcze odbiorę teścia. Chłopaków wysadzę u babci. Justynka jedzie za nami samochodem, dojedzie zaraz. A zobaczcie teraz to. Jaki hardcore, żeby się zmieścić. Przed nami jest jakiś rów, który pewnie ma z metr, z 1,5 metra. <laughs> Więc musimy uważać. Justynka nas wyprzedziła i zna lepsze drogi podobno. Przyjechaliśmy do mechanika tutaj, w Chodczu, pan sprawdza. Jeszcze przy okazji wyszło to, że cieknie olej. Nie wiemy, czy to olej silnikowy, czy olej ze wspomagania, ale kapie.
No i tak, i sytuacja... O, mam już sweterek. Sytuacja wygląda w ten sposób, że posypały się tarcze hamulcowe, bo tutaj są hamulce bębnowe, z tego co się dowiedziałem. Posypały się tarcze hamulcowe i taki cylinderek przecieka, więc to jest do wymiany. No pan ma zamówić części, może będą jutro, ale jeszcze w sklepie z częściami nie odbierają, więc to nie jest pewne. Jeżeli będzie jutro, no to pewnie gdzieś tak w południe, po południu samochód byłby do odbioru. Synka po mnie podjechała, żeby zapakować lodówkę do Astry, bo tutaj nie będziemy mieli prądu przez całą noc, więc musimy tą lodówkę opróżnić, żeby nam się nic nie wściekło. Przyjechałaś po nas w trybie awaryjnym i Michaś z nami jeszcze jest.
Tak, przyjechałam. Przyjechałam.
Cześć Michaś! Chodź ci pokażę kampera, który nie ma koła. Chcesz zobaczyć?
Przyjechałam po rzeczy z lodówki.
Wiem. No plany się zmieniają, ale tak to bywa.
No.
Chodźcie, idziemy. O, Michasia zabieram i pokażę mu. Zobacz, Michałku. To jest kamper.
A czemu
Ma awarię. Chodź ci pokażę, zobacz. Tutaj nie ma koła.
A była tata zła.
Chodź. Była tarcza zła, no. Była tarcza zła, zobacz tutaj. Tutaj się popsuło nam, spójrz. Spójrz tutaj, widzisz? To jest do naprawy. Tam jest dziadek, uważaj. Dobra, my będziemy rozparcelowywać lodówkę, którą dopiero co zapakowaliśmy. No dobra. Zobaczcie, ile tego mieliśmy w lodówce. Spójrzcie. Tu już zapakowałem kluski śląskie, nasze ulubione. No i to wszystko muszę teraz zabrać. O, tutaj nie wiem, czy tutaj coś mamy? Nie, tu jest pusto akurat w zamrażalniku. No i to wszystko muszę zabrać. No to wszystko trzeba wziąć. Kiełbaska, która miała być na święta. Miał być żurek na święta. Zobaczcie, i to wszystko musi wrócić. Ale zobaczymy, może się uda te części na jutro zamówić i jutro po prostu pojedziemy. A Michałek pilnuje nam naszej torby z prowiantem z lodówki. Michałku, będziesz nam torby pilnował? Dzięki. No, to są... O, a to było dla ciebie, zobacz, to były pierożki z truskawkami, Psi Patrol, no i to miało być wszystko na podróż, która się na razie nie odbędzie. No, zobaczymy, co będzie jutro z kamperem, nie?
No to są, jak będziemy gotować kamperze.
No, jak naprawimy kampera, to na pewno będziemy w nim gotować. Na razie nie działa. Dobra, wracamy do domu. I wracamy do domu z Michasiem. Zostawiamy pana z naszym kamperem. Jedziemy.
Fajna przygoda. Nie ma co.
I już się zaczęło, to mi się podoba.
Ile przejechaliśmy? 2 metry od domu?
<laughs> A co będzie dalej? Lubię adrenalinę. Paliło się, no aż parzyło, słuchajcie, jajka by tam można było usmażyć, naprawdę, takie było gorące.
Tak? No dobra.
Dobra, jest adrenalina, co się dzieje?
No ten pan mnie chyba wyprzedza albo nie.
<laughs> Justyś, to ja myślę, że to jest...
<laughs> Dobry jest. <laughs> Nie pozwala się wyprzedzić.
<laughs> Just... A ten pan na rowerze, wow, ten pan tutaj, aha, tutaj. No dobra, to ja myślę to już tylko, że czas urlop zacząć, nie?
No.
Dobra, zaczynamy. To jest nasz chwilowy postój przed kolejnym planowaniem podróży, bo na razie mamy problem z kamperkiem. Tu Justynka sobie siedzi i sprawdza.
Może coś się uda odwołać, odbukować. Później sobie jeszcze zabukujemy. Zobaczymy. A póki co idziemy jeść. <laughs> Kamper jest u mechanika, naprawia się. A my idziemy z Mateuszkiem po lody. Umówiliśmy się tak, że ja nie będę wchodzić do Biedronki, tylko będę stał przed sklepem, a on sobie kupi loda dla siebie i dla Michasia. No i później wyjdzie i poleci do babci. I z Justynką będziemy wracać do domu, żeby tam ogarnąć dom, wszystko pozamykać, bo tak w takim trochę popłochu wyjechaliśmy. I dla Michasia chyba kupił dwa lody. Aha, kupił loda w tym, w kubku, Juska? I kupił loda takiego na patyku.
No.
Ciekawe, który jest dla niego, a który jest dla Michasia.
I czy starczy mu pieniędzy?
No powinno mu wystarczyć, chociaż w tym kubku nie są takie tanie.
No nie wiem.
Pewnie zdychę kosztują. No zobaczymy.
No zobaczymy, ale słuchajcie, to jest jego pierwsze zakupy samodzielne, także no...
No dokładnie.
To jest zaufanie kontrolowane.
Czyli co, Juska? Jedziemy zaraz do domu, nie?
<laughs> Jedziemy do domu.
Ogarnąć wszystko. I jutro będziemy myśleć. No idzie czy nie idzie? Czekaj jeszcze, czekaj jeszcze. No dobra, zaraz pewnie zapłaci. Ciekawe ile?
Poczekaj, bo najpierw pan.
A, zauważył mnie.
No.
Mateuszek się wrócił na chwilę. Chyba mu nie starczyło jednak pieniążków.
Zabrakło mu na loda.
Zabrakło mu na loda. No dobra.
A ile on miał?
Miał 20 zł.
20 zł, nie?
No ale jak wziął, wiesz co tego... On wziął chyba tego szellera w kubku. Idzie. Czyżby ci pieniążków zabrakło?
Co? No zabrakło mi 2 złote.
Tak? Żartujesz? No a cenę nie sprawdzałeś?
No 2 złote. Co?
Cenę nie sprawdzałeś wcześniej?
Nie było żadnej ceny.
No dobra.
No to zawsze sprawdzaj cenę.
No i super.
Dobra, super, brawo, gratulacje.
Elegancko. Gratulacje. Idziemy teraz.
Mama, zatrzymasz mi?
Sam zrobiłeś zakupy, super. A dziadkowi kupiłeś?
No elegancko. No to my jedziemy do Chocenia, a Mateuszek idzie z lodem dla Michasia.
Nie.
Cześć. U nas nudno nie jest.
Wracamy. Nie jest nudno. Dzieciaki są u dziadków. My jedziemy w domu trochę ogarnąć. Przed wyjazdem, no bo jednak jedziemy chyba jutro do tego Paryża, do tej Francji. Tylko czekamy na klocki. Klocki mają być jutro.
No to nie Lego.
Koło 12. No nie, nie Lego, tylko klocki hamulcowe.
Rozsypały się tarcze.
Więc jutro mają przyjść części do mechanika o 12, więc zanim on to zrobi pewnie koło 13, 14, pewnie po obiedzie wyjdziemy jutro już.
Okej.
No i zobaczymy, bo mamy ten kemping Knaus w Niemczech, w Dortmundzie jutro, no ale tam nie będziemy się w takim razie zatrzymywać.
Nie, no to już nie dojedziemy.
No nie.
Nie ma, mamy 900 kilometrów, nie ma szans, żebyśmy dojechali.
Nie tym kamperem.
Chociaż może od 12, nie.
Nie tym kamperem. Nie, no maksymalnie to będziemy nim jechać jakieś 80 góra, naprawdę, to już szybko będzie, jak pojedziemy nimi 90 km na godzinę. My jesteśmy w domku już, sprzątamy.
Teraz sprzątamy, flaszek szukamy, kurczę, na dobre rozpoczęcie urlopu.
Tak, flaszek. No tak, rozpoczęliśmy urlop, więc trzeba jakoś ten urlop oblać. Nie, śmiejemy się. Auta już są w garażu, więc jakby tutaj chcieliśmy to wszystko poogarniać, to jeszcze taki jest bałagan duży. No i co? No i postaramy się dzisiaj filmik wrzucić na YouTube'a, także jak to oglądacie, no to jest dość świeży filmik z piątku.
Że już się nam chyba nie ma co popsuć, bo już wszystko nam się popsuło.
Oj, nigdy nie mów nigdy, Justyna.
Już nam się zepsuło ogrzewanie, zepsuł nam się prąd, zepsuła nam się woda, zepsuł nam się telewizor.
Sporo rzeczy się psuło, tak. To prawda.
Co nam się jeszcze popsuło? Zlew nam się zepsuł.
Też
Od góry i od dołu.
robiliśmy. Nie nagrywaliśmy tego, ale też były takie usterki, to prawda.
Więc w sumie no wszystko co mogło, to nam się popsuło.
No i jutro się odezwiemy, zobaczymy, jak ten kamper wygląda, ile to wszystko nas kosztowało i czy faktycznie tylko na tym się skończy, bo to wiecie, to jest samochód 25-letni, różnie bywa.
Aj. Ale nie ma tylko tego, słuchajcie, ja mam kasę do odebrania z lotka.
Co masz? O, jeszcze mamy kasę z lotka.
Mam szóstkę, wygraliśmy szóstkę, tylko że na dwóch kuponach.
Jest sobota. Pogoda fatalna. Idę do autka po telefon prywatny. No i czekamy na informację od pana mechanika, czy samochód będzie sprawny i gotowy do jazdy. Przypominam, to są tylko hamulce, albo aż hamulce, więc mamy nadzieję, że złoży wszystko i będziemy dzisiaj mogli takim wczesnym popołudniem po obiadku wyjechać do Francji gdzieś. Gdzieś tak, gdzieś tam, ale damy wam znać. Aha, no i jak widać, cały czas jesteśmy u dziadków. Nocowaliśmy u dziadków wszyscy i czekamy na wieści od pana, od kampera. Do zobaczenia później. Dobre wieści, bo właśnie dzwonił do nas pan mechanik. Kamper jest gotowy do odbioru, a jest godzina, tutaj jest, nie wiem czy będzie widać, 10. Także jedziemy zobaczyć, zaraz się nim przejdziemy. No i co? I jesteśmy w kontakcie cały czas. My jesteśmy pod biur kampera, przyjechaliśmy. Dzień dobry.
Jak manewrować ciśnienie duże, to na wprost może już nie było obrót trochę poszła na
O, koło już jest, czyli hamulce też są. Wyjeżdżamy zaraz. I odbieramy kampera. Kamper jest sprawny już, wszystko naprawione. Wyjeżdża to. To ja wsiadam też do samochodu i jadę. I teściu jedzie. No i jedziemy. Jesteśmy już kamperem pod domem u teściów. Czekamy teraz tylko na Justynkę i będziemy pomału się pakować i będziemy jechać. Ale plany trochę zmieniliśmy. No jesteśmy już w autku. Pompujemy sobie tutaj zawieszenie, żeby je trochę podnieść. I wyjeżdżamy z domku od dziadków. Co, Mati? Jesteś? Powiedz cześć.
Cześć.
Gdzie jedziemy? Zmiana planów. Nie jedziemy już do Paryża, do Francji, ale to wszystko wam opowiemy. Tylko jedziemy teraz gdzie? Do Chorwacji, na Istrię. No jeszcze stoimy przed domkiem, bo zapomnieliśmy wziąć rzeczy do lodówki, a wczoraj przecież ją rozpakowaliśmy, więc musimy ją znowu zapakować. Ale to będziemy już ją pakować do lodówki, czy te rzeczy wszystkie. Będziemy już pakować w trakcie jazdy, więc już na spokojnie, tylko dziadek nam przyniesie, bo zapomnieliśmy torbę z tymi rzeczami, z tym prowiantem.
To się zepsują.
No nie, bo lodówka jest tutaj z tyłu, ona jest schłodzona i po prostu dziadek przyniesie nam torbę, a mama wszystko zapakuje.
Otwórz schowek.
Okej, wyjechaliśmy już. Mamy wszystko, co mieliśmy wziąć. Mamy prowiant, o którym zapomnieliśmy wcześniej. Nie, Mati?
I jedziemy. Jak już mówiłem wcześniej, nie jedziemy do Francji, nie jedziemy do Paryża. Plany się zmieniły, bo mamy dobę opóźnienia przez tą naprawę. I tak nam odpadł kemping na jedną noc w Dortmundzie, więc to już opuściliśmy. Jedziemy do, uwaga, uwaga, Chorwacji. Jedziemy na Istrię, tam zaraz przy morzu jest fajny kemping, który jest czynny w tym okresie, więc będziemy teraz w trakcie jazdy go rezerwować, bo są tam jeszcze parcele wolne, więc myślę, że damy radę. A dlaczego Chorwacja? No chociażby dlatego, że po pierwsze jest tam cieplej, temperatura ma być około 18, nawet 22 stopni w przyszłym tygodniu. Dzisiaj mamy sobotę. Jest bliżej trochę, o te 200-300 kilometrów. No i to jest ważne, bo jednak tą całą dobę mamy z bani, a że kamper ma już swoje lata i te 300 kilometrów to jest naprawdę pół dnia tym kamperem, no to dużo lepszą opcją dla nas będzie chyba jednak ta Chorwacja, prawda, Mati?
Cieplej.
No i co jest ważne, wzięliśmy rowery, bo w pierwszej opcji, w opcji na Paryż nie wzięliśmy rowerów w ogóle, a teraz wzięliśmy 4 rowery, czy 2, czy 3 dla nas i taki malutki biegowy dla Michasia, więc sobie też tam pojeździmy trochę.
No.
O Jezu, tutaj. Więc sobie pojeździmy trochę. No i zobaczymy, no damy wam znać, jak się nazywa ten kemping, bo nie pamiętam, bo dopiero co go znaleźliśmy. Musimy jeszcze zerknąć sobie do karty akcji, bo kemping jest na kartę akcji.
Jeszcze zrobimy postój za chwilę na w stacji.
Tak, zrobimy sobie postój, a postojów będzie dużo, będziemy z dziećmi. I też nam nie śpieszy już tak naprawdę. To będziemy was informować, jak ta podróż nam mija. I cieszę się bardzo z tej zmiany z Paryża na Istrię. Super. Niuska?
Cieplej będzie, bo w Paryżu ma padać przez 2 tygodnie, przez cały tydzień.
A, to jest punkt trzeci, że tam, że rzeczywiście oprócz tego, że jest chłodniej, to jest jakby normalne.
Mówiłem o tym, że tam będzie cieplej.
W Paryżu ma padać i ma być 10 stopni przez cały tydzień.
Tak, to będzie padać deszcz w Paryżu. Cały czas. Czekajcie, wyłączyłem wycieraczki, nie wiem, jak je wyłączyć teraz. Dobra, wyłączyłem. No, to jedziemy. Jeszcze wam powiemy, że jest dokładnie 12:15. Mamy 1300 kilometrów. A, 1200 parę. Więc plan jest taki, żeby dzisiaj dojechać do Czech. Jak będziemy w Czechach, to się odezwiemy.
No.
No, także <laughs> Anno Domino 12:15, sobota.
Serio?
No serio, a co tam?
Bo zapytałem się taty, czy kiedy pojedziemy tak na nie wiadomo gdzie jedziemy, tylko tak pojedziemy no na dziko, ale tak wyjmujemy kemping, który będzie najbliżej, tak sobie pojechać.
Na dziko, żeby spać, tak? Aha, czy tak spontanicznie, tak? Że po drodze coś sobie zarezerwować, rozumiem.
No, czy nawet nie wiemy gdzie jechać.
No wiesz co, zobaczymy. No jedziemy teraz, jeżeli będzie jakiś kemping po drodze, na przykład teraz sobie myślę szybko, i będzie on czynny, i będzie w dobrych pieniądzach, będzie na kartę akcji, no to może nawet gdzieś tam sobie wjedziemy, no zobaczymy. Na razie jedziemy, no na razie jesteśmy w Polsce.
Ale to Polska jest. A w Polsce to 42 kempingi, jak sprawdzałem 41.
Ile jest? A, widzisz, nie wiedziałem. Dobra informacja. Dobra, a my teraz mamy pierwsze tankowanie. Diesel ON, dobra, to będziemy sobie w takim razie tankować. Tu mamy wlew do diesla, więc sobie za... O, ale piszczy, więc sobie zatankujemy. Tu gdzieś sobie to włożymy, albo tu, nie wiem. A, tutaj po prostu włożymy sobie. A jesteśmy na stacji Omnik. No i benzyna kosztuje, czy tam diesel, nie wiem ile kosztuje, zaraz zobaczymy. Chyba 6,77. No to wlewamy. Tankowanie się już zakończyło, a wlaliśmy dokładnie 25 litrów, niecałe, i 6,77 jest za litr. W sumie zapłacimy 169,18 groszy. Słuchajcie, my jedziemy na kemping Polidor na Istrii w Chorwacji. Tak myślałem sobie, że szybko zupdate'ujemy tą informację dla was, bo jeszcze stoimy na parkingu, jesteśmy po takim pseudo obiadku, kanapeczki, takie rzeczy, także fajnie. Mateuszek tutaj, o, wziął sobie telefon, który nie ma połączenia z internetem, ale ma telefon. I jeszcze, właśnie, no i czeka sobie na kisiel, bo słodzi się kisiel, jest bardzo gorący, więc musimy chwilkę jeszcze
Bo sobie robię kalkulator.
A ja znalazłam herbatę.
poczekać. Sukces! Mamy herbatę! Bo zgubiliśmy ją, jak wszystko zresztą w swoim życiu, ale mamy herbatę. Także spoko. Zobaczcie jeszcze, od stacji ten Omnik, wyzerowałem licznik. Także mamy 0 km, zobaczymy jak się zamknie, jak wrócimy z powrotem do kraju. Mamy pełny zbiornik, zatankowaliśmy za 170 zł prawie. Jedziemy. Zrobiliśmy sobie przerwę. Jesteśmy gdzieś, no grubo za Łodzią, za Piotrkowem.
No.
Tutaj jakiś kamperek ładnie. Pogoda się bardzo popsuła, pada deszcz. Teraz tego tak nie widać, ale jak się jedzie, to ten deszcz aż szyby zalewa i bardzo wieje. Strasznie buja tym kamperem. Także taka szybka przerwa. Od tamtej pory, co pokazywałem wam, jak resetowałem licznik, no przejechaliśmy dokładnie 171 km. No to jakoś niedużo, a w sumie od domu 200. Tutaj Mati, tutaj... O, ja idę, bo coś sobie pewnie napijemy się herbatki, jakiejś kawki, bo nie piliśmy. Co, Michaś? A co macie bazę tutaj? Pokaż.
Tak, my mamy tu bazę.
No to sobie chłopcy zrobili bazę. Mogę się, Michałku, z tobą pobawić?
Tak.
To ja też się pobawię. No tutaj mamy, musimy pozmywać.
Mamy bazę.
O, tutaj jest pada, deszcz, jak nie wiem. No i robimy obiadek. <clears throat> Tu będą kluski śląskie. Tu będzie dosłownie z 5, 6, 5 pierożków dla Michasia, bo Mateusz nie lubi pierogów z truskawkami, Michaś bardzo. A tu kluski śląskie i sosik, no z proszku, no nie? Sos do pieczeni jasny. No ale powiem wam, że jak się grzeje w kamperze, to jest bardzo ciepło, bo zobacz, tu jest temperatura. Jak zaparkowaliśmy, to mieliśmy 22 stopnie, a jak tutaj już sobie gotujemy jakieś, no powiedzmy niecałe 10 minut, no to już się nagrzało do 24,2, więc naprawdę bardzo daje radę ta kuchnia gazowa i naprawdę bardzo fajnie nagrzewa kampera. Myślę, że przyczepę też tak nagrzewa. A Micha się bawi strażą pożarną.
No, mamy jeszcze 1030 km do Chorwacji, w sensie do Istrii, czyli tam, gdzie ten kemping chcemy sobie wziąć. Dzwoniliśmy tam do pani, więc pani powiedziała, że trzeba sobie... Są parcele i trzeba sobie zabukować przez stronę internetową i tam trzeba dać dane do karty kredytowej, więc tak zrobimy. I obiad podano do stołu. Kluseczki śląskie. Michał chciał najpierw pierogi z truskawkami, no ale zmienił zdanie i je pierogi. Znaczy je teraz kluski śląskie. Zapytałem się go, czy mogę zjeść pierogi, powiedział, że nie, że ma na później. No to nie wiem, co zrobić z tym.
Szachmat, tatuś.
A my zatrzymaliśmy się na sekundkę tutaj w okolicach Katowic, okolice Bytomia, bo idziemy do Media Expert po głośnik na Bluetooth, który chcemy sobie połączyć z telefonem, bo radio w kamperze gra tak średnio. No też mamy różne swoje takie utwory w telefonie, które chcemy sobie puścić na głośniku takim zewnętrznym. Kamper zaparkowany, zabezpieczony. No idziemy, bo oni poszli, nie wiem, czy do Media Expert, czy do Action. Muszę ich znaleźć teraz. A ja ich znalazłem w Action jednak, byli w Action i tutaj są te akcesoria do kampera, w
Nie, bo ten ma 10 W,
Ale
sensie
a ten ma 2 razy
mogę tu...
Bluetooth.
10 W.
A mogę tu na...
Ten jest 2 razy mocniejszy.
Głośniki. Pokaż tego.
Patrzę, a jak tak odwrócisz?
Ten jest 2 razy mocniejszy, bo ma 2 razy 10 W, a ten ma raz 10 W.
No i ten jest fajny, bo ten może sobie odczepić. Są dwa jakby, no nie? Jest tutaj górna część, dolna część i one się rozdzielają. I można wziąć na przykład jedną część do tyłu kampera, a tą część do przodu i mamy lepszy dźwięk. Znaczy teoretycznie ten dźwięk powinien być lepszy wtedy, nie? Czyli ten jest za 89,95, 2 razy 10 watów, a tu jest 1 razy 10 watów.
Mogę bardziej seka?
Tylko że to się pewnie świeci. Chcesz takie bańki?
I tu jest jeszcze na dole.
Bo nie mam.
Patrz.
Wiesz co? Zobaczymy. Dobra, trzymaj sobie, Michałku.
Ej, tu jeszcze na dole jest.
No i tu taki jest też za 90 zł i tu jest 20 watów, czyli takim, no już taki konkretnie mocny, ale jest duży z kolei.
Tu jest 20 watów.
Ale Juska, wiesz co, on chyba jest za duży, wiesz? Ja bym wziął ten.
Ja się zastanawiałam, czy nie tego potrzebujemy.
Albo właśnie takie coś. No i wracamy z Action. Ostatecznie wybraliśmy tego speakera 360 LED, 10-watowy, kolorowy.
Małek, chodź kochanie.
Wracamy do kamperka. Chodź, Michałku, idziemy. Wróciliśmy z Mateuszkiem do kampera. Justyna jeszcze jest z Michasiem w Rossmannie. Kupiłem jakieś leki dla Michałka, bo coś go rozkłada.
Tata, a gdzie moja czapka?
Twoja czapka? Nie wiem, nie ma tam? Zobaczymy zaraz. Wróciliśmy już z Mateuszem, mamy głośnik, zaraz go ładujemy. Już ciemno się robi, jest godzina chyba 18.
Tata? Tata?
18. Słucham, Mati.
A jak wtedy tutaj wszedłem, to miałem czapkę? Jak szedłem?
Ja ci dawałem czapkę, jak wychodziłeś. I teraz powinieneś... Zaraz zobaczymy, gdzie jest. Może ma mama, wiesz? Dobra, tak myślę, że będziemy się pomału żegnać i będziemy wreszcie kończyć ten vlog dzisiaj, bo strasznie długi jest, a jeszcze nie wyjechaliśmy z kraju.
A, moją już chyba dałem tam.
Mamy 930 km do kempingu na Istrii w Chorwacji. Więc żegnamy się, pa pa i widzimy się w kolejnym vlogu.
A.
Hej!
Oby.